Cześć! Znajdujemy się na terenie nowego liceum ogólnokształcącego w Zamościu. Jest to dwujęzyczne liceum ogólnokształcące Smart High. Ze mną jest Kinga, współtwórca tego projektu. I takie pierwsze pytanie, Kinga, skąd pomysł właśnie na otworzenie w Zamościu tak innowacyjnej placówki, jaką jest Smart High?
Cześć! Edukacja w Zamościu jest dla nas równie ważna jak edukacja w Warszawie. Liceum w Zamościu rzeczywiście jest nowym projektem. Mamy naszych ośmioklasistów, mamy wiele osób, które pragną zupełnie innej edukacji. Coraz więcej rodziców jest świadomych, że nie tylko edukacja systemowa jest ważna, ale również ta inna. Ponieważ od wielu lat zajmujemy się edukacją, przywozimy z zagranicy nowinki związane z nowymi metodami pracy, zarówno z dziećmi, jak i ze starszą młodzieżą. To naszym marzeniem zawsze było, żeby wdrożyć to w życie, więc działamy.
Wszystko, co mówisz, jest naprawdę bardzo fajne, bardzo dobrze to wygląda. W mojej ocenie to, co tutaj stworzyliście i chcecie zaoferować, to top 5 w Polsce, tak więc z całego serca mógłbym też tą szkołę polecić. Chciałbym zadać Ci takie pytanie, co zaoferuje Smart High i dlaczego warto wybrać akurat to liceum?
Każdy z nas jest inny, każdy z nas ma inne potrzeby. Proponujemy kilka rozszerzeń, za którymi idą być może przyszłe zawody naszych uczniów. Pierwszy z nich to management, czyli coś, co jest bardzo potrzebne w dzisiejszym świecie. Dobry menadżer to jest osoba, która rzeczywiście ma szansę zaistnieć w swojej przyszłości. I tutaj rozszerzamy język angielski, geografię, matematykę. Proponujemy również taką klasę prawniczą, którą nazwaliśmy Law and History. I tutaj rozszerzamy język angielski, historię i wiedzę o społeczeństwie. Kolejną specjalnością, którą proponujemy naszym uczniom, jest science, czyli szeroko pojęte nauki biologiczne, chemiczne, przyrodnicze. Kolejnym elementem jest My Way. To jest zupełnie inna ścieżka. Wiemy, że jeszcze nie każdy z młodych ludzi wie na poziomie liceum, czym powinien się zająć. Czasami po prostu nie wiemy, bo jesteśmy jeszcze młodzi. Dlatego można skonstruować sobie własne rozszerzenie, jakby własną klasę dla siebie.
Wszystkie kierunki pod kątem zmieniającego się świata, a więc to, co dziś tak naprawdę młodzieży jest najbardziej potrzebne. Bardzo fajnie macie to poukładane. Liceum Smart High jest nowym miejscem na mapie edukacyjnej Zamościa, ale świetnie prosperuje tu już placówka dwujęzycznej szkoły podstawowej i dwujęzycznego przedszkola Smart School. Mogłabyś parę słów powiedzieć właśnie też o tych szkołach i o przedszkolu?
Jeśli chodzi o Smart School, to tak naprawdę to są trzy placówki w Polsce. My wyrośliśmy na przedszkolach i uważamy, że przejście całej ścieżki edukacji od bardzo małego dziecka aż tak naprawdę po maturę daje nam Również dorosłym ludziom, którzy się tym zajmują, większe doświadczenie, większą przestrzeń do tego, żeby się nauczyć dziecka, żeby zobaczyć, co potrzebuje, pójść za nim w jego rozwoju. Przedszkola są dwujęzyczne, szkoły podstawowe również są dwujęzyczne, na tym się skupiamy, ale też takim ważnym elementem naszej pracy, na którym budowaliśmy nasze szkoły, przedszkola, jest wielokulturowość, czyli otwieranie się na świat.
Super. Dzieciaki tak naprawdę mają możliwość nauki języków od najmłodszych lat, bo już od przedszkola, poprzez szkołę podstawową i na liceum kończąc. Okej, Kinga, od jakiegoś czasu współpracujemy, prowadzimy dla szkoły i przedszkola social media. Powiedz, jak oceniasz tą współpracę, co mogłabyś na ten temat powiedzieć w kilku zdaniach?
W dzisiejszych czasach profesjonalne podejście do tego, żeby zaistnieć w internecie, to już nie jest kwestia wrzucenia kilku zdjęć i jakiegoś tekstu. Wymaga to pewnej koordynacji i doszliśmy do momentu, w którym zauważyliśmy, że jednak powinno być to zrobione porządnie. Stąd zwróciliśmy się do specjalisty <laughs> i bardzo się z tego cieszymy, ponieważ na naszym Facebooku, na naszych social mediach troszeczkę się uporządkowało. Wiadomo, że nikt nie jest mistrzem od wszystkiego, my również mamy swoje obowiązki, więc takie wsparcie jest dla nas bardzo, bardzo cenne, bo bez tego rzeczywiście pojawiało się dużo materiału, który może nie był ciekawy, nie był może odpowiednio skonstruowany. W tej chwili, mając osoby, które tym zarządzają, widzimy, że mamy dużo lepsze wyniki oglądalności, że te rzeczy, które się pojawiają, są bardziej celowane w potrzeby innych, zdjęcia są lepszej jakości, teksty są bardziej spójne, więcej można się dowiedzieć o szkole. Taki mamy feedback też od naszych rodziców, czy też od osób, które dołączają do naszych social mediów. Bardzo się z tego cieszymy, bo nie byłoby to możliwe, żebyśmy już na tym etapie robili to sami, także taka profesjonalna pomoc jest bardzo cenna dla nas.
Super, Kinga, miło mi to słyszeć. Naprawdę dodaje nam to skrzydło do tego, żeby pracować jeszcze, jeszcze ciężej, jeszcze lepiej. Ostatnio zajęliśmy się także rebrandingiem marki Smart School i Smart High. Tworzyliśmy logo, tworzyliśmy nowe strony internetowe. Czy mogłabyś w kilku zdaniach powiedzieć, jak oceniasz tą pracę?
Przede wszystkim było jej dużo, trzeba było ją wykonać szybko. A to nie jest proste, dlatego jest to bardzo ważne, żeby mieć partnera, z którym można takie rzeczy zrobić szybko, z którym się dobrze rozumiemy. Logo Smart School poprzednie powstało na początku lat 2000, więc już nie pasowało do dzisiejszych standardów nowoczesnej marki. W związku z tym przyszedł czas, przy okazji tworzenia liceum, żeby rzeczywiście to odświeżyć. Szukaliśmy różnych rozwiązań, jak idee, które przyświecają naszej szkole, połączyć czy też powiązać coś, co miałoby odzwierciedlenie graficzne, co nie jest proste.
I powiem szczerze, że opowiedzieć komuś obraz, czy też powiedzieć komuś, co czujemy i powiedzieć, no to teraz z tego zrób logo, to naprawdę nie jest łatwe. I byliśmy rzeczywiście zdziwieni, kiedy powstała taka propozycja i to bardzo szybko, jako jedna z pierwszych, którą zaakceptowaliśmy, która jakby wypełniła wszystko to, co dla nas jest istotne, jeśli chodzi o ideę naszej szkoły i połączyła to, co dla nas ważne, czyli ten element wielokulturowy, który zawsze nam towarzyszył w postaci kolorów, które pojawiają się na naszym logo. Połączył znak nieskończoności, który jest symbolem innowacji, który jest symbolem dążenia ambitnego do osiągania swoich celów i nie stawiania sobie żadnych granic. A dodatkowo kilku osobom udało się odczytać, co nas bardzo cieszy, że ten znak nieskończoności nie jest czymś abstrakcyjnym, tylko składa się tak naprawdę z ludzi, bo to ludzie tworzą nowe rzeczy, to ludzie tworzą nowe jakości i że są to dwie osoby, które podają sobie ręce, tworząc razem nieskończoność, więc tak naprawdę pięknie to wyszło i bardzo, bardzo nam się podoba i myślę, że jesteśmy bardzo już w tej chwili emocjonalnie związani z tym logo i mamy świetny feedback, że jest przepiękne i podoba się i naprawdę z dumą publikujemy je wszędzie, bo czujemy, że to jest taki strzał w dziesiątkę, więc bardzo się z tego cieszymy. Natomiast jeśli chodzi o strony internetowe, też wymagały one odświeżenia, wymagały tego, żeby były do siebie podobne, spójne, ponieważ wszystkie nasze szkoły opierają się na tych samych zasadach. W związku z tym tak samo nasze oczekiwania zostały szybko spełnione, a nas zmusiły do tego, żebyśmy my też treści merytoryczne odświeżyli, z racji tego, że tu też wiele rzeczy wymagało korekty. Mam nadzieję, że nowa odsłona naszych stron, wszystkich naszych szkół się Państwu spodoba i że będzie przyjęta równie, równie ciepło jak logo, z którym, tak jak powiedziałam, jesteśmy już mocno związani emocjonalnie. <laughs>
Super, Kinga, bardzo miło mi to słyszeć, bo jest to coś, co powoduje, że chce nam się po prostu pracować, współpracować, szukać tych rozwiązań dla firm. Na koniec, Kinga, chciałbym zadać Ci jeszcze jedno pytanie, takie krótkie, żebyś powiedziała po prostu w kilku słowach, czy poleciłabyś naszą firmę innym firmom, innym szkołom, czy uważasz, że to, co robimy, ma wartość i warto polecać to innym?
Zdecydowanie tak. Myślę, że to, że udało nam się w bardzo krótkim czasie zrobić tak wiele, to wymagało dużo pracy, często po godzinach i tak jak ja uważam, ludzie z pasją się przyciągają. Jeżeli ludzie czują gdzieś pewne rzeczy pomiędzy sobą, to nie jest łatwe, w sensie jakiejś idei, którą chcą promować, to szybciej się porozumieją. Także myślę, że taka otwartość wzajemna, czy takie dobre wyczucie potrzeb tej drugiej strony to jest kluczowe w momencie, kiedy trzeba, prowadząc taką działalność, trochę trzeba czytać ludziom w myślach, a to nie jest łatwe, tak samo jak nie jest łatwo opisać komuś słowami obraz czy wizerunek. Więc myślę, że to jest kwestia dużej dozy empatii, wyczucia gustu drugiej osoby, jej potrzeb, więc to jest bardzo ważne. Także ja zdecydowanie Polecam, bo po prostu fajnie nam to wyszło i jesteśmy z tego dumni wszyscy, więc praca, duża praca, szybka praca, ale efekt naprawdę fajny.
Ja również się wpisuję w te wartości, które oferujecie w szkole. Ta wielokulturowość, wielojęzyczność, dwujęzyczność, nieskończoność innowacji i budowanie takiej szkoły, która pomoże młodzieży wkroczyć w te nowe realia świata. Zapraszamy tutaj do placówki, porozmawiać z Kingą, z innymi osobami, zobaczyć przede wszystkim, jak to wygląda.
Z całym zespołem. To jest praca całego zespołu.
A my zapraszamy oczywiście wszystkie firmy do współpracy z naszą agencją. Trzymajcie się, cześć.
Do zobaczenia.